11 października to data nader szczęśliwa w najnowszej historii piłkarskiej reprezentacji Polski. Dokładnie dwa. No właśnie, jak to dziś będzie wyglądało? To z pewnością pytanie, które zadaje sobie ten człowiek. Nazywa się Jerzy Brzęczek, jest selekcjonerem reprezentacji Polski. To jego trzecie spotkanie w tej właśnie roli. Na koncie ma już dwa remisy, a zatem chyba czas na zwycięstwo. Są za to w kadrze tacy, którzy odliczają już nie tylko dni do rozpoczęcia kolejnych meczów, ale także kolejne mecze w reprezentacji na swoim koncie. Robert Lewandowski, jeśli pojawi się dziś na boisku, a co do tego chyba nie mamy wątpliwości, zagra swój 100. mecz. Jakub Błaszczykowski mecz numer 103, a to oznaczałoby, że zdetronizuje Michała Żewłakowa. Portugalia natomiast to zespół, który bardzo dobrze znamy, z którym mamy do wyrównania swoje rachunki, choćby z Euro 2016, ale to zespół, który dziś zagra bez Cristiano Ronaldo. Lepiej, gorzej, a może wcale nie należy się tym przejmować. To pytania, na które także dzisiaj będziemy starali się odpowiedzieć. Jednym słowem, emocje są dziś gwarantowane, to pewne. Stadion Śląski to z kolei miejsce, które dla reprezentacji Polski jest także szczególnie szczęśliwe i miejsce, z którym wiążą się najróżniejsze wspomnienia. Oby dziś było jak najbardziej biało-czerwone i abyśmy dziś te wspomnienia mieli także fantastyczne. Niech tak się stanie.